Dobra, witam wszystkich. Taki mały update. Właśnie do mojego dziewięcioletniego laptopa przyszedł mój procesor, który wymieniam na nowszy model z szyfrowaniem. To jest i pięć pięćset dwadzieścia M. Więc tak się prezentuje. Widzicie na górze i pięć, i pięć pięćset dwadzieścia. A to jest mój stary procesor. To jest i pięć czterysta trzydzieści. Więc tak wyglądają te dwa procesory. To jest ten nowy, który będę teraz zakładał do swojego laptopa i mam nadzieję, że go trochę przyspieszę, bo ma lepszy zegar. O pięć procent może szybszy, ale ponoć na jednym wątku lepiej działa. I to jest topowy, y, procesor, jeżeli chodzi o uaktualnienie tego laptopa. To taka, y, taka dla Was informacja. Więc mogę nawet w sumie sprawdzić, czy bez problemu, o, bez problemu wchodzi. A, bez problemu wchodzi wszystko. Wszystko ładnie wchodzi. Teraz tylko pastę termiczną, termoprzewodzącą, przepraszam, na procesor i będę go uruchamiał. Więc tak wyglądają dwa procesory właśnie. Wymieniam sobie w laptopie w moim dziewięcioletnim na ten. Zobaczymy, jak będzie działał.